Cześć, tu Przemek z four bike i w tym krótkim filmie pokażemy, jak aplikować elementy naszej uniwersalnej folii ochronnej na mokro. Zaczynamy oczywiście od dokładnego umycia roweru, a następnie odtłuszczamy wszystkie elementy roweru, na które będziemy aplikować folię ochronną. Po wyschnięciu odtłuszczacza spryskujemy płynem do klejenia na mokro element roweru, na którym będziemy aplikować folię. Z arkusza wyciągamy element folii, który chcemy zaaplikować. Ważne jest, żeby od razu po odklejeniu folii od podkładu spryskać go płynem od strony kleju, żeby nie pozostawiać odcisków palców na folii. Przygotowany element nakładamy na rower. Klejenie na mokro umożliwia nam precyzyjne ustawienie naklejki na ramie roweru, co jest utrudnione przy klejeniu na sucho. Jak jesteśmy pewni, że ułożenie folii jest idealne, możemy zacząć wyprowadzanie płynu spod folii. Robimy to raklą i odprowadzamy płyn od środka na zewnątrz, tak żeby płyn miał gdzie uciekać. Wyprowadzamy płyn, aż nie będzie go wcale. Zwróćcie uwagę na krawędzie folii. Tam warto mocniej docisnąć raklę, żeby się upewnić, że nie został tam płyn. I tak aplikujemy każdy element naszej folii. Jeżeli folia nie ułoży się nam tak, jak tego chcieliśmy, to do pewnego czasu możemy bez przeszkód odkleić naklejkę i poprawić jej ułożenie. Należy jednak pamiętać, że przed ponowną aplikacją należy jeszcze raz spryskać płynem aplikowany element i miejsce, na którym aplikujemy folię. Dodatkowo pokażemy jeszcze, jak przyspieszyć proces wulkanizacji folii z naszą ramą roweru. Posłużyć się możemy opalarką lub zwykłą suszarką do włosów. Ważne jest, żeby temperatura nie była za wysoka, najlepiej taka, żeby nie poparzyła w rękę. Opalarką czy suszarką ogrzewamy delikatnie aplikowany element, cały czas pomagając sobie raklą. Należy być bardzo ostrożnym, żeby nie przypalić folii. Suszarka pomaga odparować cały pozostały płyn oraz wulkanizuje, czy tam mocniej przykleja folię do ramy roweru. I to tak naprawdę wszystko. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania odnośnie oklejania na mokro, to jesteśmy do Waszej dyspozycji.